Opuszczamy lokal. Wszystko zabrane, posprawdzane, pusto, pozmywane, łazienka zostawiona w czystości, szafa też. I zostawiamy kluczyk. Dobra. A dlaczego trzeba się wracać z kluczem? No to jest ten szlaban. Przy kluczyku jest pilot. Trzeba wyjechać samochodem, otworzyć szlaban tym pilotem, który jest przy kluczyku, odstawić tu samochód za szlabanem, znaleźć sobie jakiś parking. Na szczęście dzisiaj jest pusto i są miejsca. Zaparkować i lecieć z kluczem na górę na czwarte piętro i zostawić klucz. Jeszcze zanim wyjedziemy z Białegostoku, to musimy zobaczyć dworzec PKP. Wygląda ładnie. Darek, otwórz. Ładny ten dworzec, nie? Mi się podoba.
Żabka.
Żabka jest na dworcu.
Trosce o swoje bezpieczeństwo, jeśli jesteś świadkiem podejrzanego zachowania lub widzisz porzucony bagaż, powiadom o kroku dworca.
Jest? No, to jest do WC czy na perony? Zobaczcie, jak wyglądają kibelki na dworcu.
No to
Tam nie wchodź, nie odkazano, to jest męski. Skrytki, no. Nieraz ktoś przyjedzie z bagażem, chce sobie zwiedzić Białystok, może tu zostawić. Tu normalnie tory są, tak?
przypuszczam, że były.
No dobra, no. Ale budynek ładny jest dworca.
Byli, widzieli?
Byli, zobaczyli.
Do domu.
To jedziemy dalej.
Teraz do domu.
Do domu, od razu.
Będzie okazja tutaj przyjechać pociągiem. Wtedy nagrać się z okna, nagra się to z okna pociągu wszystko. Jedziemy taką drogą na Podlasiu i po drodze pośród niczego nagle zauważyliśmy taką kapliczkę prawosławną. Idziemy zobaczyć. Fajnie tak w takim pośród niczego se stoi, nie?
A to biała
No. To?
Co ty gadasz?
Białoruska.
Ej, otwarte jest.
Wchodzisz na to?
Już drugiego nie otwieraj.
Bo tak jest w tych domach.
Co tu widać?
To wejdź.
Jest okienko jakieś.
Halo, halo, jest tu kto?
Normalnie ołtarzyk.
Ekstra miejsce fajne. Klimatyczne.
Cerkiew Świętych Kosmy i Damiana w Rybołach. Zobaczcie, jaka piękna. Czy będzie <clears throat> można wejść? Tak. Przejdziemy się. Zobaczymy w całej okazałości. Z każdej strony. 5 kopuł. Tutaj są 4 i tutaj piąta. Zakaz fotografowania. No dobrze, to my akurat nie fotografujemy, tylko sobie oglądamy. Cerkiew pod wezwaniem Zaśnięcia Bogu Rodzicy. I ta cerkiew już ma tylko 3 kopuły. I kopuły są symbolem nieba, Boga, świętych i świata anielskiego. I co to znaczy, gdy są 3 kopuły? Symbolizują Trójcę Świętą. Jeśli poprzednia cerkiew miała 5 kopuł i ona symbolizowała Chrystusa i 4 ewangelistów. I klasyczna cerkiew ma trójdzielny podział na przedsionek, czyli babiniec, nawę oraz prezbiterium. Najświętsze miejsce oddzielone od nawy ikonostasem. I właśnie cechą odróżniającą cerkiew od innych budynków sakralnych jest ich pokrycie kopułami. Szkoda, że nie można wejść.
A sprawdzałaś?
No są zamknięte drzwi, więc no w sumie możemy sprawdzić. No, zamknięte.
Chyba to delikatnie zrobiłam.
Zamknij furtkę.
Nie da się, no to się nie da. Zrobimy jeszcze zdjęcie. Cerkiew Świętych Apostołów Piotra i Pawła. 5 kopuł ma. Zobaczcie, jak pięknie. Studnia.
Tylko drugi Biedronki. Złączone razem.
Tutaj mamy nagrobki prawosławne. Wchodzimy po schodach. U góry jest również pięknie zdobiona studnia. Tutaj jest główne wejście i otwarte są drzwi. Tutaj panowie coś czyszczą. Dzień dobry. Będzie można wejść. Spytamy. Piękna cerkiew. Zobaczcie. Pod wezwaniem świętego Piotra. Cudowna.
Tak dla odmiany kolejna cerkiew.
Pod wezwaniem świętego Zbawiciela.
Za Siemiatyczami. Rogawka to jest miejscowość. Tylko nie dotykaj, bo to tak wypolerowane.
Wiem.
Jak lustro normalnie.
Tak, bajeczna.
Nie? Studnia taka elegancka. Dzisiaj w cerkwiach sprzątanie mają. Już druga cerkiew i sprzątanie. Ładnie. Podoba mi się tu. Dzień dobry.